Stalowa Wola. Program partycypacji społecznej. Modelowa rewitalizacja miast. Czołówka filmu. Na ekranie ujęcia mieszkańców miasta na ulicach i zabudowy z lotu ptaka.
Stalowa Wola to sześćdziesięciotysięczne miasto położone na Podkarpaciu, którego rozwój i historia są nierozerwalnie związane z działalnością Huty Stalowa Wola. W okresie powojennym małe pracownicze osiedle stało się jednym z największych miast południowo-wschodniej Polski. Ze względu na krótką historię jednym z głównych problemów Stalowej Woli był brak zaangażowania mieszkańców w działania na rzecz wspólnego dobra. Programem rewitalizacji zostały objęte dwie dzielnice – Rozwadów oraz osiedle fabryczne.
Kolejno na ekranie pojawiają się osoby biorące udział w projekcie rewitalizacji Stalowej Woli. Renata Knap, zastępca prezydenta Stalowej Woli.
Rewitalizacja często postrzegana jest jako modernizacja zaniedbanej infrastruktury na danym obszarze, ale jest to jedynie część wielowymiarowego procesu. Chociaż w przyszłości to zmiany w przestrzeni publicznej będą najbardziej namacalnym efektem prowadzonej rewitalizacji, to jednak od początku staramy się angażować jak najszerzej mieszkańców w ten proces, aby ich głos był głosem znaczącym i głosem, który zmienia nasze miasto.
Jednym z głównych narzędzi służących zaktywizowaniu i zintegrowaniu mieszkańców miasta było stworzenie miejsc aktywności lokalnej.
Andrzej Kochan, Stowarzyszenie Przyjazna Dłoń.
Jesteśmy w najstarszej dzielnicy Stalowej Woli, w Rozwadowie. To właśnie tutaj, przy Sanktuarium Matki Bożej Szkaplerznej, na potrzeby Stowarzyszenia Przyjazna Dłoń został zaadoptowany budynek, który służy jako miejsce aktywności dla lokalnej społeczności.
Anna Maciuch, Stowarzyszenie Strefa Spotkań.
To jest miejsce, w którym y, mieszkańcy y, aktywni lub grupy aktywne mogą realizować swoje pomysły. Y, I bardzo pomocny tutaj był na pewno konkurs mikrograntowy. To jest rozwiązanie, które bardzo polecam i rekomenduję chyba do wszystkich tego typu programów, bo u nas w zasadzie wszyscy liderzy to osoby, które pojawiły się w konkursach mikrograntowych.
Anna Jarosz, społeczniczka.
Zgłosiłam projekt Koktajlowa Zumba dla osób niepełnosprawnych. Początkowo projekt zakładał sześć osób niepełnosprawnych z uwagi na małą salę, ale było tak dużo chętnych, że właściwie sala była wypełniona po brzegi.
Filip Miłkowski, społecznik.
Teraz z kolei mamy coś takiego jak mobilna strefa na wakacje. Rozkładamy się z dzieciakami, staramy się kultywować takie stare zabawy podwórkowe, jak gra w gumę, kapsle.
Karol Karbasz, mieszkaniec Stalowej Woli.
Udało mi się pozyskać fundusze z minigrantu na stworzenie wystawy pod tytułem Handel i usługi w przedwojennym Rozwadowie. Wystawa miała na celu pokazać charakter handlowy Rozwadowa oraz wielokulturowość.
Równolegle z aktywizowaniem lokalnej społeczności podjęte zostały działania partycypacyjne włączające mieszkańców w wykreowanie miejsc centrotwórczych w Stalowej Woli, czyli przywrócenie charakteru handlowego rozwadowskiego rynku i stworzenie centrum kulturalno-rozrywkowego w okolicach Placu Piłsudskiego. Koncepcje zagospodarowania powstawały wieloetapowo w ramach konkursów architektonicznych, warsztatów dla studentów oraz szeregu spotkań z mieszkańcami.
Tomasz Ochorok, Urząd Miasta Stalowej Woli.
W wyniku konsultacji społecznych, wsłuchując się w głosy mieszkańców, miasto postanowiło przeprowadzić dokładne badania zieleni miejskiej. Przeprowadziliśmy badania dendrologiczne drzewostanu w rynku w Rozwadowie i na placu Piłsudskiego. Dodatkowo zleciliśmy zrobienie dokładnej inwentaryzacji kamienic w rozwadowskim rynku. Inwentaryzacja dotyczyła podziału kamienic na takie, które zostały przerobione na budynki mieszkalne w całości i takie, które dysponują lokalami pod działalność gospodarczą, czekającymi na swoją szansę.
Modelowa rewitalizacja miast w Stalowej Woli to projekt o wartości czterech milionów złotych, z czego dziewięćdziesiąt procent pokryła dotacja z programu Pomoc Techniczna. Projekt realizowany był w latach dwa tysiące szesnastym do dwa tysiące dziewiętnastego.
Plansza końcowa z napisami Modelowa rewitalizacja miast, kreuj zmiany w swoim mieście. Dowiedz się więcej. Krajowe Centrum Wiedzy o Rewitalizacji w w w kropka rewitalizacja kropka gov kropka p l. Logotypy. Fundusze Europejskie, Pomoc Techniczna. Barwy Rzeczpospolitej Polskiej i napis Rzeczpospolita Polska. Znak Unii Europejskiej i napis Unia Europejska, Fundusz Spójności.